Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedyny Raś, który jako tako jeszcze radzi sobie w polityce, to Ireneusz Raś.
Radzi sobie? No dobrze.
Wiceminister sportu aktualnie.
No. No jak złośliwi mówią, raz się przegrywa, raz się też przegrywa.
<laughs> To też dobre. Ruch Autonomii Śląska. trzy przecinek dwa procent poparcia w wyborach do Sejmiku. Jakim słowem by pan opisał to, co się wydarzyło w niedzielę?
Rozczarowanie, choć może niewielkie zaskoczenie.
Niewielkie zaskoczenie?
Nie, nie, niewielkie zaskoczenie.
Wiedziałem, że tak będzie.
Nie, nie, nie wiedziałem. Gdybym wiedział, <laughs> to bym, e, e, gdybym wiedział, że się przewrócę, to bym sobie usiadł, jak to mawiają. E, natomiast no, w, w, ostatnie pięć lat to nie był okres e, takiej intensywności w naszym działaniu, do jakiego przyzwyczailiśmy e, wyborców w, w dwa tysiące dziesiątym czy w dwa tysiące czternastym roku. No oczywiście nadzieja była na to, że uda się w jakimś stopniu to e, nadrobić dobrą kampanią, no ale się nie udało, no trudno.
Liczy, liczyliście przede wszystkim na to, że szyld Ruchu Autonomii Śląska, w przeciwieństwie do Śląskiej Partii Regionalnej, z którą próbowaliście pięć lat temu, jest jeszcze, on po prostu jeszcze działa.
No, okazało się, że jest mocno zakurzony. Pytanie, co dalej? No, szukając przyczyn, bo oczywiście tych jest wiele tej porażki, można wskazać jedną, która no, jest interesująca w kontekście tego, co się dzieje i co się wydarzy jeszcze na Górnym Śląsku. Znaczy, w jakimś stopniu padliśmy ofiarą własnego strategicznego sukcesu, czyli strategiczny sukces jest źródłem naszych taktycznych porażek.
Ponieważ no, wprowadzając do debaty publicznej śląskie postulaty, zainspirowaliśmy partie ogólnopolskie do tego, by,
Które zagospodarowały wam elektorat?
by, te, by te postulaty przyjmować. No, w sprawach śląskich partie ogólnopolskie stały się naszą tubą. No i generalnie na dobrą sprawę też do tego dążyliśmy, bo przecież tylko partie ogólnopolskie mogą zmieniać prawo, co się właśnie dzieje. No ale to się odbywa też kosztem naszych wyników w wyborach samorządowych.
Panie przewodniczący, tylko to są, właśnie, to są wybory samorządowe. Jeszcze raz podkreślmy, język yy, śląski zaraz będzie językiem regionalnym. W Sejmie odważniej niż kiedykolwiek pada hasło śląskiej mniejszości etnicznej.
Mm.
sześćset tysięcy deklaracji narodowości śląskiej w spisie powszechnym. Nie tak dawno w sumie, bo był liczony ze trzy lata.
Jeżeli chce mi pan redaktor pogratulować i Ruchowi Autonomii Śląska, to bardzo dziękuję.
Jeżeli pan potrzebuje za to gratulacji, to panu niniejszym gratuluję.
<laughs> Nie, nie, nie.
Natomiast czemu ci wszyscy ludzie, którzy na przykład zostali wymienieni w spisie, znaczy po, poczuli potrzebę tego typu deklaracji, nie chcą głosować na Ruch Autonomii Śląska?
Mm. Mm.
Już.
To w jakimś stopniu odpowiedziałem na to pytanie. No, partie ogólnopolskie,
Ale wybory samorządowe, panie przewodniczący, to inne, to nie jest...
no proszę to wytłumaczyć wyborcom. Wyborcy nie żyją na co dzień polityką tak jak e, e, dziennikarze czy politycy. E, w, patrzą na sprawy z pewnego dystansu, e, idą do urn i wybierają marki, które są w danym momencie bardziej rozpoznawalne i postrzegane jako też często bardziej skuteczne. Więc no, być może rolą Ruchu Autonomii Śląska jest inspirować, a nie konsumować wyborczo sukcesów rozpoczętej przez siebie debaty. Być może tak jest. No,
Zaraz spróbujemy odpowiedzieć sobie na to pytanie. Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska, jest naszym gościem. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia na radio piekary kropka p l.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radio piekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jerzy Gorzelik, szef Ruchu Autonomii Śląska, jest naszym gościem. Szef, po raz drugi pana witamy i państwa. Przed chwilą rozmawialiśmy o Bruce'ie Springsteenie jeszcze przed, przed programem. Co tam u niego? Koncert?
Koncert w Pradze niedługo.
W Polsce, kiedy do, do Polski kiedyś przyjedzie? Na Śląskie na przykład?
No zobaczymy, ma już swoje lata.
Mm. Sejmowe to są y, wybory do sejmiku oczywiście, są partyjnymi wyborami, najbardziej partyjnymi w tych y, wyborach samorządowych, ale swoich wyborców tam nawet, jak pokazują wyniki, wychowała Konfederacja, nawet Konfederacja. A co wy zrobiliście przez pięć lat?
No przez pięć lat byliśmy w takim półśnie, który wynikał z porażki dwa tysiące osiemnastego roku. No i to się na nas zemściło. Natomiast Ten półsen nie przekreśla tego, że w sprawach śląskich no, wciąż jesteśmy tym ugrupowaniem, które jest najbardziej kreatywne. To, co mnie zaniepokoiło w tej kampanii, to to, że w, w ugrupowania ogólnopolskie, <clears throat> które zresztą no, odniosły w części sukces, w części nie, w, <coughs> wiele mówiły o tym sukcesie, jakim jest procedowana obecnie nowelizacja ustawy, o tym, że śląski będzie za chwilę językiem regionalnym, ale nie mówiły co dalej. To jest ten moment, kiedy trzeba mówić co dalej. My złożyliśmy konkretne propozycje, czyli <clears throat> po pierwsze Instytut Języka Śląskiego jako marszałkowska instytucja wspierająca przede wszystkim kodyfikację, ale też e, działania edukacyjne i wykorzystanie.
Panie przewodniczący, to po kolei. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście z nowym marszałkiem, on już po majówce, rozmawiali na ten temat, niezależnie od tego, czy jesteście w Izbie Śląskiego Parlamentu, czy też nie.
Dokładnie. I to jest, i to jest to, co chciałem właśnie teraz powiedzieć, że wybory za nami, wybory za nami, natomiast teraz trzeba e, bardzo szybko przystąpić do działań, które e, zapobiegną katastrofie, jaką byłoby obrócenie tego entuzjazmu związanego z uznaniem śląskiego w wielkie rozczarowanie.
To, to, jest, to jest punkt pierwszy?
Mamy naprawdę mało czasu. Ja liczę na to, że te ugrupowania, które no, z takim entuzjazmem mówią o uznaniu języka śląskiego, co jak widzimy najprawdopodobniej bardzo szybko nastąpi. Te ugrupowania, mam nadzieję, że bez względu na to, czyj to był pomysł, poprą powstanie Instytutu Języka Śląskiego i również wykorzystanie potencjału wojewódzkich ośrodków metodycznych w celu przygotowania wprowadzenia śląskiego do szkół.
Znaczy, tu chyba nie będzie akurat wyjścia. W pierwszym, jeżeli chodzi o pierwszy postulat, rozmawiał pan, zna pan doskonale, yy, wie pan, kto będzie marszałkiem?
No zakładam, zakładam, że, że tak, że prognozy się sprawdzą.
Najprawdopodobniej? Znacie się nie najgorzej.
Znamy się i będziemy rozmawiać. I będziemy rozmawiać.
Będziemy rozmawiać. Co, to, to nie był pan, pańsk, to nie była pańska kadencja, ale Henryka Mercika, który był zastępcą y, Wojciecha Saługi, kiedy ten y, pełnił funkcję marszałka.
Hmm. No tak, ja byłem wtedy radnym, więc oczywiście znamy się i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na ten temat rozmawiać.
Śledził pan a propos ostatnią komisję mniejszości w Sejmie?
Nie bezpośrednio, ale no, znam relacje.
No, najważniejszy fakt z tego wydarzenia, jak się wyrażę, jest taki, że ustawa idzie dalej.
Tak, tak, tak.
Będzie nie w tym, nie w tym tygodniu, tylko raczej pod koniec kwietnia głosowana w Sejmie, tam drugie czytanie, więc nie sto dni, a pewnie dwieście, ale to już szczegół. Natomiast mówi na przykład Jarosław Sellin z PiS, tak a propos, uznaje coś, że istnieje coś takiego na tej komisji. Jak język śląski jest pierwszym etapem do tego, by za jakiś czas zgłosić postulat, że wewnątrz terytorium Polski istnieje naród odrębny, naród śląski.
Bo istnieje.
Co pan, bo istnieje?
Bo istnieje, oczywiście, że istnieje.
Myśli pan, że jaki, którykolwiek z polityków, czy to Platformy, czy PiS, rozumie cokolwiek z tego? Narodowość śląska, naród śląski, mniejszość etniczna, ee, mniejszość narodowa jeszcze.
No, to, to, oczywiście, no, mniejszość narodowa i mniejszość etniczna to są prawne pojęcia ustawowe, więc tu jest sprawą oczywistą, że Ślązacy mogą aspirować do,
Jednej z nich tylko.
do, do mniejszości etnicznej, do tego statusu. I, i myślę, że tak zostaną sklasyfikowani po kolejnych wyborach prezydenckich. Na to przynajmniej liczę, że na języku regionalnym się nie skończy. Natomiast no, wiadomo, jeżeli chodzi o, o pojęcie narodu, ono pojawia się w, w polskim prawie, w konstytucji i oznacza ogół obywateli, więc w takim sensie Ślązacy narodem nie są. Ale w sensie socjologicznym już oczywiście można im przypisać ten status i, i zapewne w, dla części świata nauki nie byłoby to żadne nadużycie.
Panie Przewodniczący, jak bardzo zaszkodził albo jak nie miał wpływu na wasz wynik podział, ten legendarny już podział znowu, Ruch Autonomii Śląska, Ślązoki Razem,
No, w, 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 to pytanie retoryczne, wystarczy spojrzeć na arytmetykę.
start z, dwu, z, z odrębnych komitetów.
Ono oczywiście, że zaszkodził, te głosy, yy, których i tak nie było wystarczająco dużo.
No właśnie, w tym rzecz, że wy trzy dwa, Ślązoki Razem dwa trzy.
Yy, one się podzieliły. O, yy, one.
Nawet gdybyście wystartowali razem, dostali premię za jedność, no to z sześć, gdybyście mieli z sześć procent, a nie pięć dwa, pięć pięć.
Yy, no to wtedy byłyby mandaty.
Za sześć procent?
Tak. Jeżeli by, byłaby premia jeszcze za, niewielka nawet za, za jedność, to byłyby,
Konfederacja miała więcej i mandatu nie ma ostatecznie, więc to też nie starczyło.
ale w skali województwa liczy się w skali okręgu. Ja zwracam uwagę, że dwa, dwie listy, dwie listy.
A, gdybyście połączyli w liście, na liście chorzowskiej Leon Swaczyna, Jerzy Gorzelik, no być może faktycznie, jakby...
No, gdyby była jedna lista śląska, to pytanie, czy, czy te głosy by się zsumowały, czy jeszcze byłaby jakaś premia na, za jedność. No, nie jesteśmy w stanie bez badań socjologicznych rozstrzygnąć.
Panie Przewodniczący, tak czy inaczej, no jakby nie ma znaczenia, bo nadal mówimy o małych liczbach.
No. No tak, ale mandaty by były, w, te, te dwie listy razem, na przykład w okręgu katowickim miały więcej głosów niż Trzecia Droga czy Lewica. Nie mówiąc już o Konfederacji, w okręgu, okręgu chorzowskim najlepszym akurat też wypadła dobrze Trzecia Droga, no ale znaczy, mówimy tutaj o przeszłości. To można z tego wyciągnąć wnioski, dobrze byłoby poznać jakby motywację wyborców, no ale to już jest za nami, teraz trzeba myśleć o przyszłości.
Pamięta pan jeszcze Śląską Partię Regionalną?
No oczywiście, że pamiętam, trudno zapomnieć. <laughs>
Jaki jest status aktualny? Ja trochę zgubiłem, straciłem rachubę.
No to po, ponoć wciąż istnieje, nie jest wyrejestrowana.
A to chyba pierwszy przypadek, że z, z, łamie jedno z przykazań, partia łamie jedno z przykazań, które po, po złamaniu którego zwykle przestaje istnieć i nadal istnieje. To chyba pierwszy przypadek w historii Polski.
Nie wiem, czy pierwszy, no ale...
Tak czy inaczej, Wie pan, że kiedy, to pan wie doskonale, pięć i pół roku temu startowaliście pod szyldem S P R. Nie Śląskiej Partii Regionalnej, tylko S P R z taką nazwą właśnie na liście. Zdobyliście mniej więcej tyle samo głosów, co dzisiaj startując jako Ruch Autonomii Śląska, czyli wracając, restaurując najlepszy, najlepszą markę, jaką macie.
Mhm. No to prawda. <clears throat> Znowu wracamy do tego wątku, który już był poruszany. Partie ogólnopolskie, które no, mają już działaczy niejako wychowanych trochę w dyskursie ruchu Autonomii Śląska, bo proszę zobaczyć, że ci, którzy są orędownikami śląskiej sprawy w parlamencie, to są bardzo często ludzie, którzy wkraczali tak, w taką dojrzałość, nabierali świadomości politycznej, gdy toczyła się ta wielka dyskusja o śląskości zainicjowana przez R A Ś, więc te partie w, przez te pięć lat budowały sobie, każda z nich, jakąś śląską nogę, wiedząc, że ta śląskość jest w jakimś stopniu chwytliwa, przynajmniej dla części wyborców. No, myśmy ten okres w jakimś stopniu przespali. No, zgodnie z naszymi standardami można to określić jako, jako letarg. My mamy świadomość, że by rywalizować z partiami ogólnopolskimi, musimy włożyć dużo więcej pracy i, i, i energii. No i to się na nas zemściło. No, byłoby, byłoby nieuczciwym wobec siebie i wobec opinii publicznej negować, że no, w jakimś stopniu jesteśmy sobie sami winni.
Tylko że panie przewodniczący, no jak nawet jakbyście byli, zostali e, Hogwartem e, śląskich elit politycznych, to no, nic z tego nie wynika w, w, dla was. No, możecie, zawsze będziecie...
Dlaczego dla nas? A po co się jest w polityce? Dla mnie wynika, ponieważ...
Osobistą satysfakcję może pan mieć z tego i co najwyżej. I być jakimś punktem odniesienia w dyskusji publicznej, natomiast jakby nie ma, nie ma wpływu na żadną sprawczość.
Nie, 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 panie redaktorze, nie, powiedzmy sobie jasno, nie, jest sprawczość, ponieważ gdybyśmy nie wypowiedzieli pewnych praw dotyczących śląskości, dzisiaj nie byłoby w ogóle mowy o tym, by uznać śląski za język regionalny. Nikomu w ogóle nie, nie, nie przyszło na myśl, żeby myśleć o śląskim w takich kategoriach.
Rozumiem. Myśli pan, że gdybyście dzisiaj formułowali które, jakiekolwiek inne diagnozy, e, prognozy, to byłyby równie e, wpływowe jak dziesięć lat temu?
Zobaczymy, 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 czy powstanie e, w, choćby Instytut Języka Śląskiego. To oczywiście są już e, postulaty mniejszego kalibru, ponieważ pewne generalne kwestie zostały, pewna agenda została sformułowana.
Zobaczymy.
No, istnieje ograniczona liczba takich generalnych postulatów, które można wyartykułować, które mają charakter strategiczny. Teraz jest czas na takie mniejsze, można powiedzieć, taktyczne kroki. I zobaczymy, czy w tej kwestii uda nam się przekonywać partie ogólnopolskie, które no, będą w zasadzie jedynymi obecnymi w Sejmiku Województwa Śląskiego. Ja liczę na to, że tak, bo jednak jak się powiedziało A, czyli skoro się proceduje kwestię języka śląskiego, to trzeba też powiedzieć B, czyli trzeba stworzyć instrumenty, by to, co będzie wynikało ze znowelizowanej ustawy, w jakimś stopniu skonsumować i by to wszystko nie, nie zakończyło się wielkim rozczarowaniem. Więc no, jakby reasumując, w, oczywiście można powiedzieć, że do, w polityce się jest po to, żeby wygrywać wybory, tak? Ale to jest, to są, to jest cel, który dla niektórych może być satysfakcjonujący. Te wybory się też wygrywa po coś, czy powinno się wygrywać po coś, by realizować jakieś cele.
No to sobie my przegraliśmy dwa...
Cele, cele można realizować w różny sposób. I y, y, to już nie jest... Oczywiście to, y, y, myślę, że środowisko Ruchu Autonomii Śląska, mimo że jest rozczarowane tymi wyborami, tak jak było poprzednimi, i być może y, y, będzie miało problemy z odnoszeniem jakichkolwiek wyborczych sukcesów, jednak może czerpać satysfakcję z tego, że no, y, przebiło głową mur, przez który teraz inni wchodzą.
No dobrze, to będzie wspominać to mm, tak po kombatancku.
Dlaczego po kombatancku?
Pytanie, pytanie, co dalej?
No, my myślimy tutaj, to znaczy rozmawiamy w niewłaściwych kategoriach. No, Ruch Autonomii Śląska jest ruchem społecznym. Tak? Nikt z nas nie jest, nikt nie jest profesjonalnym.
Ale nikt nie twierdzi, że jesteście. Natomiast stanęliście, sta, stawaliście do tej konkurencji razem z partiami politycznymi i znajdowaliście na to sposób.
Oczywiście, tak, tak.
Ten sposób gdzieś, który mieliście wcześniej, ta metoda, z której korzystaliście, sposób na, na, na swoją działalność gdzieś w jakiś sposób przestał działać.
E,
Więc może inaczej. Co dalej w takim razie z R A Ś konkretnie?
Powiem tak, że nie tyle przestał działać. Tak jak wspomniałem, intensywność naszych działań przed rokiem dwa tysiące dziesiątym była dużo większa niż obecnie.
No,
Tym sposobem zawsze jest bardzo ciężka praca i tej pracy nie włożyliśmy. Pytanie takie, i, i tutaj przechodzimy do tego, do przyszłości. Czy można wykrzesać jeszcze z siebie taką energię i czy można zebrać ludzi, bo siłą rzeczy trzeba reprodukować te kadry ruchu śląskiego, czy można zebrać ludzi, którzy włożą taki wysiłek, jak włożyło to pokolenie, które doprowadziło R A Ś do sukcesów w dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące czternastym roku? I to jest pytanie, na które ja dzisiaj nie mam odpowiedzi.
a pan, pan, biorąc pod uwagę kolejne pięć lat, nie wiem, letargu, jak to pan powiedział, politycznego niebytu, jakkolwiek to nazwiemy, wiemy, jak będzie wyglądała ta sytuacja.
Mm.
Pan jeszcze chce to robić?
E, czy chcę to robić? No, <laughs> dobre pytanie. To znaczy, ja wychodzę z założenia, że jeżeli się coś robiło przez lat trzydzieści, to przyniosło jakieś efekty, choć nie w postaci kolejnych wyborczych sukcesów, ale w postaci choćby zmiany prawa, która się dokonuje, no to może warto jeszcze starać się dalej. No, Wszystko zależy oczywiście od tego, co się wydarzy teraz w najbliższych miesiącach, bo z jednej strony doznaliśmy dotkliwej porażki, ale z drugiej strony te wybory i kampania wyborcza była jakimś impulsem, który nas trochę z tego letargu wybudził. Jeżeli...
Panie Przewodniczący, ale pięć lat, to, to jest pięć lat, to może tej energii nam wystarczy teraz, na miesiąc, dwa, ale trzeba pięć lat po prostu utrzymać kontakt ze światem. A dzisiaj macie zewsząd krytykę, mówię tu regionalnie czy lokalnie, dla młodych regionalistów, którzy jakoś uczestniczą w, w, tym, w tym zjawisku, albo kontestują chociażby, albo no mają jakiś też swój głos w tej dyskusji, to jesteście takim memowym towarzystwem od jakiegoś czasu.
Mm. Nie zauważyłem, Regios, Stowarzyszenie Regios aktywnie brało udział w naszej kampanii.
I to,
Jeżeli ktoś jest memem, to nie chciałbym być złośliwy, ale nasza konkurencja.
no nie wiem, czy nasza konkurencja, czyli Ślązoki razem?
Tak. Natomiast, natomiast ja sądzę, że te środowiska takie jak właśnie Regios, te, także młodzi ludzie, którzy się, są w Śląskiej Ferajnie, ci wszyscy, którzy się angażowali w kampanię Rasiu, no, jakkolwiek pewnie odczuwają teraz także rozczarowanie, jak my wszyscy, to będą gotowi dalej działać dla śląskiej sprawy.
Okej, to jak to będzie dalej wyglądać? Na przykład jeżeli będzie kolejna weryfikacja wyborcza, załóżmy nawet za pięć lat, to zawsze tak, zawsze tak już będzie, że będziecie wy z jednej strony z wielkimi nadziejami i ideami, z drugiej strony będą Ślązoki razem, na przykład, którym, z którymi będziecie sobie nawzajem pod, podstawiać nogi i jak przyjdzie później do liczenia, to okaże się, no gdybyśmy byli razem, to byśmy mieli sześć, może sześć i pół, a tak to dzielimy się po trzy, no.
Mm. Ja mam nadzieję, że nadal będzie tak, że środowiska śląskie będą w stanie formułować suwerennie swoje postulaty i te postulaty będą miały szansę na realizację. To jest najważniejsze. Czyli to, co się w zasadzie teraz, te, teraz dzieje,
No i to załóżmy, że to się, to się dzieje, nie ma to przełożenia na wynik wyborczy.
w, nie, w, w tym przypadku nie miało przełożenia, albo miało nie takie, jak, jakbyśmy sobie życzyli, bo y, najprawdopodobniej beneficjentami tych sukcesów byli, byli inni. Natomiast no, czy nam uda się w, przywrócić pewną skuteczność wyborczą, tego nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć.
A może powinien przyjść gajowy, jak w tym dowcipie, i po prostu no rozdzielić, znaczy rozdzielić, pogodzić to towarzystwo.
No właśnie, ale gdzie jest ten gajowy, tak? Te, problem polega na tym, że tego gajowego nie ma.
Gdzie jest ten gajowy?
Ja akurat jestem sceptyczny co do tego, czy można przywrócić taką absolutną jedność śląskiego środowiska, bo jak nie ci, to inni. To znaczy, wydaje mi się, że wydaje mi się, że mm,
Ale panie przewodniczący, jak, ale jak, jak, jak to Jakimi motywami tutaj się posługiwać? No przecież każdy średnio rozgarnięty wie zapewne, że w tego typu wyborach, biorąc pod uwagę, że zawsze będziecie jakąś mniejszością, to jakiekolwiek podzielenie tego na kolejne segmenty oznacza również jakąś defragmentację tego, tego poparcia.
Mm. Mm. No ale myślę, że jestem niewłaściwym adresatem tych uwag, bo ja sobie z tego, bo ja sobie z tego, bo ja sobie z tego doskonale zdaję, zdaję sprawę.
Może, a, a może byliście za mało skuteczni w tych rozmowach z waszymi partnerami?
No, w, e, istnieje zawsze jakiś, e, jakaś granica kompromisów, tak, w negocjacjach przedwyborczych.
Nie wiem, czy istnieje jakaś granica kompromisów.
Mogliśmy oczywiście,
Zaproponować więcej.
mogliśmy, nie, ja sądzę, że to nic by nie dało. Mogliśmy się generalnie wycofać z rozgrywki wyborczej i zostawić w drugie śląskie ugrupowanie na polu, na polu bitwy. Pytanie, czy środowiska śląskie chciałyby mieć taką reprezentację.
Aha, że wy, się, wy mielibyście się wycofać.
No, myślę, że byliśmy jedynymi, którzy to poważnie rozważali, bo nie ukrywam, że i, i taka refleksja się w naszych szeregach pojawiła. Natomiast no, w, jednak zwyciężył pogląd, że trzeba dążyć do tego, by ewentualna śląska reprezentacja w sejmiku miała też pewną jakość.
To na koniec jeszcze, um, coś jeszcze pana zaskoczyło w tych wyborach?
Czy coś mnie jeszcze zaskoczyło?
Oprócz wyniku RAŚ?
Mm,
Chociaż tego, ten pan się, tego się pan trochę spodziewał, jak pan mówi.
No, miałem nadzieję, ale też nie wykluczałem takiego scenariusza, choć sądziłem, że głosy śląskie się podzielą w innych proporcjach. Natomiast co mnie zaskoczyło, być może nie najlepszy wynik trzeciej drogi w województwie.
Wyni- wynikający że wyraźnie poniżej również standardu ogólnopolskiego, to wynika z czego?
Wyraźnie poniżej. Wy... Tak, tak, tak. Nie wiem, możliwe, że właśnie śląskie ugrupowania zagospodarowywały ten elektorat.
A wam nie przyszło nigdy do głowy, biorąc pod uwagę dość radykalne poglądy samego Szymona Hołowni, czy jego liderów tutaj regionalnych, zbie, jeżeli chodzi o tematy śląskie, że tak powiem, zbieżne bardzo często z waszymi nawet, żeby podążyć trzecią drogą na jednej liście?
W, moje przekonanie jest takie, że w wyborach regionalnych jednak powinny być listy re, wybitnie regionalne, czyli że należy próbować sukcesu na tym poziomie rozgrywek pod górnośląskim sztandarem.
Dwa razy nie wyszło.
W, Panie redaktorze, ja przypomnę, że kiedy Ruch Autonomii Śląska wszedł po raz pierwszy do sejmików w dwa tysiące dziesiątym roku, był także po dwóch porażkach wyborczych.
Proszę Państwa, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok.
Zatem
Na, wtedy na pewno się uda.
no,
Natomiast dlaczego generalnie ludzie mieli gdzieś te wybory? Tak, yy, spoglądając na frekwencję oczywiście.
poniż, no, frekw- no ale to raczej te y, ostatnie były takim y, wyjątkiem, tak? Bo tam skoczyła.
Nie do końca. W wielu miastach, nie, nie wiem jak ogólna frekwencja, ale w wielu miastach frekwencja była niższa niż frekwencja, analogiczna frekwencja w danym mieście, w danym regionie pięć lat, pięć i pół roku temu.
Tak, tak, ale mówię właśnie, że te w dwa tysiące osiemnastym roku one, one wiązały się z taką zwyżką frekwencji.
A, pan mówi o dwa tysiące, okej. Ja myślałem, że mówi pan o parlamentarnych jesienią.
Tak, więc to no generalnie wybory samorządowe nie, nie przyciągają takiej uwagi wyborców. I wydaje mi się, że to są dwie kwestie. Po pierwsze, no niestety, generalna słabość mediów regionalnych. Jeżeli się nad tym zastanowimy, to w, no, ludzie czerpią w dużym stopniu wiedzę o tym, co dzieje się w polityce z mediów centralnym.
Czy pan nam tu u, ubliża niniejszym?
Nie, absolutnie nie, bo ja nad tym, nad tym ubolewam i, i to nie jest kwestia państwa kwalifikacji, tylko to jest kwestia pewnej dystrybucji tej władzy medialnej, a to wiąże się z daleko idącą centralizacją państwa. No,
Politycy nie są w stanie, yy, nie wiem, zaimponować czymkolwiek swoim wyborcom. Wyborcy mają ich w głębokim poważaniu, a winni są dziennikarze.
Nie, nie, nie. Odwraca pan redaktor to, co powiedziałem. Jakby ta słabość mediów regionalnych wynika z podziału władzy w państwie. Gdyby samorząd znaczył więcej, państwo tu w regionie nie byliby recenzentami spraw drugorzędnych. Wyborca ma poczucie tego, że to, co najważniejsze, rozstrzyga się w Warszawie. No i proszę zobaczyć, jak jest prowadzona też kampania w wyborach samorządowych. To, to by można nazwać nawet patologią polityczną, bo kampania prowadzona jest ogólnopolsko. Nawet komitety mają ogólnopolskie.
Nie pierwszy raz, panie przewodniczący.
Tak, tak, to jest.
Z tym się zgadzam. cztery, pięć lat temu,
No, ale dlatego regularnie w wyborach samorządowych ta frekwencja jest.
tak a propos słabości mediów regionalnych, pięć i pół roku temu sam również, nie wiem, czy nie rozmawialiśmy na ten temat, a na pewno rozmawiałem o tym z politykami PiSu, bo to było najbardziej rażące. Politycy PiS wtedy pytanie o program mówili, mamy na przykład program, program regionalny, mamy program dla Śląska, ale on jest rządowy, no ale to co za różnica w sumie.
Hmm. No tak, tak, tak.
Więc, więc proszę tutaj więcej nie powtarzać o słabości mediów regionalnych, bo my wszystko widzimy. Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska. Nie rezygnuje pan jakoś w najbliższym czasie z tego przywileju?
Nie wiem, czy to przywilej, niewątpliwie honor.
Teraz przy, nie przywilej.
Niewątpliwie honor. No, od dawna uważam, że czas na zmianę pokoleniową w Ruchu Autonomii Śląska. Mieliśmy na jedynkach dosyć niską średnią wieku, więc może to jest jakiś dobry prognostyk na te najbliższe lata.
Jeszcze raz, Jerzy Gorzelik, szef Ruchu Autonomii Śląska, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.